20 maja 1995 roku Wolsztyn gościł rotarian z kraju i ze świata. Powodem ich wizyty był odbywający się w sobotę czarter wolsztyńskiego klubu Rotary. Już od piątku wieczora zjeżdżali się goście. Z Holandii przybyło 10 osób z prezydentem Venlo Maas NP Rotary, panem Werslingiem na czele, przedstawiciele Szwecji z gubernatorem dystryktu 2390 panem Bertem Zadmanem, rotarianka ze Stanów Zjednoczonych i przyjaciele z klubów Rotary z Polski, Poznania, Zielonej Góry i Kościana.
Sind zu unserem Charter nach Wolsztyn gekommen und eigenen Namen und im Namen des Vorstandes
W imieniu własnym i w imieniu zarządu klubu Rotary w Wolsztynie serdecznie witam Państwa.
des Clubs Rotary in Wolsztyn begrüße ich Sie noch einmal herzlich.
A teraz zapraszam Państwa do zwiedzania.
Und jetzt lade ich Sie zum Abendessen.
Sobotni czarter rozpoczął się od mszy świętej celebrowanej przez księdza dziekana Piotra Markiewicza.
Módlmy się. Wszechmocący wieczny Boże, w sakramencie chrztu obdarzyłeś nas życiem nad przyrodą i razem z łaską uświęcającą dałeś nam nadzieję nieśmiertelną.
W stronę. Wszyscy bowiem wiedzieli, że ojciec jego był Grekiem. Kiedy przechodzili przez miasta, nakazywali im przestrzegać postanowień powziętych w Jerozolimie głosić słowo Azji. Przybywszy do Myzji, próbowali przejść do Bitynii, ale Duch Jezusa nie pozwolił im. Przeszli więc Myzję i zeszli do
Następnie wszyscy udali się do Obry, aby zwiedzić seminarium duchowne. Miłą niespodzianką było spotkanie z ordynariuszem diecezji Jokaduma Kamerun Południowy, ojcem biskupem Eugeniuszem Jureczko, który w sympatycznej rozmowie z rotarianami podkreślił, że współpracuje z tym stowarzyszeniem w Kamerunie oraz fakt, że rotarianie nigdy nie zawiedli w sprawach wsparcia i pomocy biednych wiernych.
Później budowanie studni, zakładanie szkół, to często zwracają się do klubu Rotary, Rotary Club, żeby mi pomogli. My to mówimy tak zwany rozwój integralny człowieka, duchowo i materialnie, prawda? Razem to musi iść.
Tutaj na terenie ich było bardzo dużo, między innymi Wolsztyn, Zbąszyń, Tuchorza i dlatego zakonnicy chcieli mieć innego patrona i tam u góry umieścili świętego Jakuba. Natomiast figury boczne to są twórcy życia zakonnego. Święty Benedykt po lewej stronie, ten, który założył życie zakonne klubu Rotary, który
O godzinie 14:30 w Urzędzie Stanu Cywilnego odbyło się spotkanie z władzami miasta. Na uroczystość przybyli burmistrz Jan Koziołek, przewodniczący Rady Miejskiej Ryszard Kurp, ksiądz dziekan Piotr Markiewicz oraz przedstawiciele Rotarian. Spotkanie to było okazją do przypomnienia idei działania stowarzyszenia i historii powstania Wolsztyńskiego Klubu. Warto tu wspomnieć, że na całym świecie humanitarną pomoc potrzebującym niesie ponad 1 200 000 Rotarian.
Thank the town of Wolsztyn for all the nice words.
Jest przekazanie waszemu klubowi listu.
Punktem kulminacyjnym czarteru było wręczenie karty klubu, które odbyło się w Wolsztyńskim Domu Kultury. W obecności licznie zgromadzonych sympatyków klubu gubernator dystryktu Bert Zandman wręczył wolsztyńskim rotarianom na ręce prezydenta klubu Witolda Kuberskiego flagę i kartę członkowską Rotary International, podpisaną przez aktualnego prezydenta Billa Handleya. Członkowie wolsztyńskiego klubu otrzymali znaczki klubowe uroczyście wręczone przez pana Sandmana. Pierwsi gratulacje złożyli przedstawiciele klubów wprowadzających z Venlo Mas NP oraz delegacje z Poznania, czyli panowie docent Kasprzak, mecenas Moś i mecenas Trepiński. Gratulacje natomiast przesłali wojewoda zielonogórski, konsul honorowy Królestwa Holandii oraz kluby polskie. Całość uświetniły występy chóru Kanon i uczniów ze szkoły muzycznej.
Kolega Nowak Romuald. Kolega Pawliciak Andrzej.
And I hope you will use this.
W cotygodniowych spotkaniach we wtorki.
Odkrywają.
Wieczorem odbył się pożegnalny bankiet, na którym czas umilał tercet muzyczno-wokalny pani Urszuli Lorenz.
Wznosić toast na zdrowie, chwytać brzytwę i mieć powody. A ja mam swój intymny mały świat. Też za morzem smutku, za górami marzeń tam. Wiedzie do zagubionych ścieżek ślad. Senne półksiężyce mogą wskazać drogę wam. Idę więc z mojego świata do was tu. Niosę wam z mojego świata barwę kwiatów, bo ja mam swój intymny mały świat. Senne półksiężyce mogą wskazać drogę wam, a ja mam swój intymny mały świat. A ja mam swój intymny mały świat.